Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Oliwerku, Noemi, ależ tu widoki. Witam Was i wracam gotować. A to mój pomocnik, Pan Kracy do nogi bankacy, choć przyjacielu bo jestem bardzo głodny. Oliwerku, Oliverku Noemi. Zaraz coś upichcimy. Masełko co my to jeszcze mamy? Hmm. Ach, ty! Elfie łakał, A co to? A, nowy numer wieści mikołajowych. Drogie dzieci! O, a co to? Cały artykuł o was w naszej gazecie, a wasze zdjęcie jest na pierwszej stronie. Niesamowite! Zobaczmy, co o was piszą. Ach, tak. Wiem, że jesteście cudownymi dziećmi. A tutaj wasze zdjęcie? Ale super team. Napisali też, że podobno czasami bałaganicie w pokoju. Czy to prawda? Poprawicie się? Na pewno. A ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę i do roboty. Do piekarnika. Sprawdzę tylko, co jeszcze napisali w wieściach Mikołajowych. Może coś odejmę. Zobaczmy. O, są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających was bliskich. Poznajecie mamusia oraz bliscy. Och, jak oni was kochają. Pamiętajcie, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochacie. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na Wasz temat. Wezmę tylko moje kakałko i idziemy. Zaraz, zaraz, gdzieś tu była księga o naszych gościach. Idzie o! Czy to właśnie tego szuka? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. <laughs> Ale o tym może innym razem. Drogie dzieci, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy waszą. Cerkijmy, co my tu o was mamy? Oliverku, masz już 10 lat. Podobno bardzo lubisz gry komputerowe. Chciałbym Cię pochwalić za to, że pomagasz innym. Wiem też, że chodzisz na zajęcia dodatkowe. Noemi, masz już 7 lat. Podobno bardzo lubisz malować. Chciałbym Cię pochwalić za to, że umiesz już jeździć na rowerze. Wiem też, że lubisz jeść słodycze. Widzę jeszcze takie wspólne zalecenie dla Was: zawsze słuchajcie rodziców. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteście na mojej liście grzecznych dzieci. Jest zdjęcie. Choć nie widzę Was na liście grzecznych dzieci. Musicie zacząć bardziej się starać. Dacie sobie radę. O, to Wasz list do mnie. Postaramy się coś z tym zrobić. Na pewno się ucieszycie. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy. Na... O, oh, a co to za tym, Hmm, Czyżby to były moje pierniczki? Hmm, ach, może nie wszystko stracone. Zobaczmy. Chyba jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej. Zacznę rozwozić prezenty, <gryny> tak. No dobrze, czas ruszać. O, kochane elwy. Gotowi na podróż. A, idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. Ach, no dobrze, to już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Drogie dzieci, nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem jak znikały ze stolika. Dobrze, sprawdzę jeszcze tylko gdzie mam lecieć z prezentami. Hmm, zaraz, zaraz. O, to tutaj mieszkacie, prawda? Teraz to już na pewno do was trafię. Ruszajmy! Cała przedą. Drogie dzieci. Zaraz, zaraz czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o waszych prezentach. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. Wszystkie brakujące prezenty do mnie. Szybko, szybko. A, chyba wszystko. Dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym przegoził, a... O, a co to? Pasażer na ta jest jestem tak, tak, tak. bez This uh, is the season to be jolly.